Nie obniżą pensji przebywającemu w areszcie burmistrzowi Boguszowa-Gorc Jackowi C. Uchwała złożona przez opozycyjnych radnych przepadła. Pięciu radnych było za jej wprowadzeniem, dziewięciu przeciw. Jeden radny wstrzymał się od głosu. Zgodnie z uchwałą podjętą przez radnych w listopadzie ubiegłego roku wynagrodzenie zasadnicze burmistrza wynosi dziewięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych brutto. Radni opozycyjni chcieli obniżenia jego pensji do minimalnego możliwego pułapu trzy tysiące sześćset złotych brutto i dodatek funkcyjny czterysta złotych brutto oraz dodatek specjalny dwadzieścia procent sumy wynagrodzenia zasadniczego i dodatku. Jest to kolejna próba obniżenia pensji burmistrzowi przez opozycyjnych radnych. Poprzednim razem projekt odrzucono ze względu na braki formalne. Nie trafił on nawet pod głosowanie. Podczas jego składania obrońcą Jacka C. była prawnik Anna Rakowska-Leputa, która wydała opinię prawną dotyczącą obniżenia wynagrodzenia. Wprowadzenie uchwały o zmianie wynagrodzenia nie spowodowałoby zmiany wysokości wypłacanych środków. Obniżenie pensji może nastąpić dopiero po uchyleniu aresztu i okresie wypowiedzenia. W tej chwili burmistrz pobiera połowę wynagrodzenia w związku z tym, że przebywa w areszcie. W wypadku uniewinnienia Jacek C. może domagać się wyrównania.